Na program zaprosił sponsor Lorenz, producent słonych przekąsek.
Sponsorem programu był Orlen, partner polskiego sportu.
Na program zaprosił sponsor, właściciel sklepów Media Expert ze smartfonami, telewizorami, laptopami i sprzętem A G B.
Taką całą pizzę w Żabce dostaniesz za szesnaście złotych. A taki kawałek pizzy dostaniesz też za szesnaście złotych. I co? Tak myślałem. Żabka Menu. Najbardziej hot ceny w mieście.
They say we get what we deserve. We, the wanted. Azzaro wanted and the new Forever Wanted Elixir.
Lejs. Lejs. To nie Lejs.
Lejs.
Nie ma Lejs.
Pyszne chipsy z doskonałych ziemniaków. Lato smakuje lepiej z Lay's.
Witamina C, D trzy,
A selen?
Też sobie wyliżesz?
Tak przy ludziach? Zozole Home Pets. W smaku paczce. Weź udział w loterii i wygraj.
Sara Workwear. Raz złożysz, nigdy nie zdejmiesz. Przeceny X X L w Media Expert. Teraz smartfony, komputery gamingowe, rowery górskie w super niskich cenach. Sprawdź też oferty w aplikacji Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Zbuduj własny Discovery Box. Wybierz pięć próbek, przetestuj i znajdź swojego ulubieńca. Notino. Today is yours. Feel good. Już teraz na Notino koreańskie kosmetyki w promocyjnych cenach.
Kibice. Nieważne czy deszcz, czy upał. Nieważne jaki wynik. Bez was nie ma piłki nożnej. Kibicem się jest, a nie bywa. Sponsor tytularny pierwszej, drugiej i trzeciej ligi piłkarskiej.
A w Unika miałem pakiet O C z naprawą na miejscu.
Wow.
Holowaniem.
Wow.
I autem zastępczym.
Wow.
Chłopaku, trzy łama bierz. Jak dorzucają ekstra w pakiecie O C, to bierz.
Ketonal na zwykły ból głowy?
No jasne, to sprawdzony lek.
Można mu ufać?
No jasne, to ekspert od bólu.
Można brać go od razu, gdy boli?
No jasne. Ketoprofenu.
Ja.
Bóle głowy, pleców i menstruacji, bo ma zoptymalizowaną dawkę ketorofenu i jest bez recepty.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mój niezwykły lek ból Ketonal. No i...
Ów owoc to nie tylko źródło zdrowia, ale też esencja słodkiego życia, którym...
Którym możesz zyskać słodką premię, darmową naprawę telefonu. Otwórz konto w banku Credit Agricole.
A, klasyczne otwarcie. Szanuję. Klasyk to jest to, jak wakacje nad morzem, jak randka w kinie, jak McRoyal. Hmm. Dawno nie jadłem McRoyal. Dobra, szybka wygrana, zgarniam Agaty i do samochodu. Nie, nie mam samochodu. To taksą. Albo już spacerek, to rzut beretem. No i jest i on. Wzór smaku maka.
Masz smaka na McRoyala? Myślami jesteś już w maku.
Szachmak.
Od Wrocławia po Inowrocław. Od Warszawy po Warszawę na wakacjach na Helu. Dzielą nas nie tylko odległości. Choć mówimy wspólnym językiem, to przecież na obiad mogą być i pyry, i ziemniaki, i grule.
Byle dużo.
Ale w każdym miejscu Polski łączy nas jedna rzecz. I mała, i duża, i bliska, i codzienna. Nasza. Moja.
Biedra.
Drona. Biedronka.
trzydzieści lat niskich cen codziennie Biedronka.
Małe społeczności, ale marzenia wielkiej ligi.
Jak na narodowy musi być.
Czy się spełnią?
Mam ta komisja. Będziemy ci zakładać portal randkowy. Musisz być jakoś kobieta, to musi być coś.
Chciałbym mieć dziewczynę, chciałbym się znowu zakochać.
Jestem kawalerem, może tak. Stawiam takie poprzeczkę, nie idę na półśrodki.
L K S naprzód Wieżowa lepiej niż Bayern Monachium.
No teraz księżniczka z bajki przy na koniu.
Nowy odcinek. Witaj w Jutro o dwudziestej drugiej w T T V.
Sponsorem programu jest Orlen, partner polskiego sportu.
Na program zaprasza sponsor Lorenz, producent słonych przekąsek.
Na program zaprasza sponsor, właściciel sklepów Media Expert ze smartfonami, telewizorami, laptopami i sprzętem A G D.